Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich i ciepło tak naprawdę w kolejny dzień świąteczny, bo dla wielu spośród nas ten dzisiejszy dzień to jest drugi dzień świąt. I wiem, że wiele osób, które w różnych miejscach przeżywają odwiedziny u swoich najbliższych, po prostu te osoby świętują, więc myślę, że warto tego dnia szczególnie zatrzymać się nad słowem, szczególnie dotykać tych treści, które są ważne dla nas, no w kluczu właśnie tego, właśnie niczego innego jak poznawania tej miłości, której na imię Jezus. I dzisiaj mamy patrona, który jest szczególny, bo przecież przyglądamy się na świętego Szczepana, który notabene oddaje życie za Jezusa. Ale zanim najpierw tego będziemy dotykać, posłuchajmy słowa, które nas ma dzisiaj poprowadzić i które ma być dla nas takim fundamentem, na którym będziemy budować nasze nauczanie. Z Dziejów Apostolskich. Gdy usłyszeli, zawrzały gniewem ich serca, zazgrzytali zębami na niego. A on, pełen łaski Ducha Świętego, patrzył w niebo, ujrzał chwałę Bożą, Jezusa stojącego po prawicy Boga i rzekł: widzę niebo otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga. A oni podnieśli wielki krzyk, zatkali sobie uszy i rzucili się na niego wszyscy razem. Wyrzucili go poza miasto i kamienowali. A świadkowie złożyli swe szaty u stóp młodzieńca imieniem Szaweł. Tak kamienowali Szczepana, który modlił się: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. Gdy zaś osunął się na kolana, zawołał głośno: Panie, nie poczytaj im tego grzechu. Po tych słowach skonał. Ten fragment, który przeczytaliśmy, to jest kolejna część tego wszystkiego, co jest wynikiem pokazywania przez Szczepana Pana Jezusa. Zatem Duchu Święty, spraw, abyśmy jak najgłębiej weszli w to spotkanie ze Słowem. Doprowadź nas do Jezusa, który do nas przemawia. Chociaż nie mamy możliwości w tym momencie być na adoracji, by przez chwilę zawierzyć ten cały dzień przed Jezusem w Najświętszym Sakramencie, to przecież Jezus jest w nas.
I będąc tam, gdzie jesteśmy, możemy powiedzieć: Jezu, zawierzam Ci cały dzień, pokaż mi, jak mam dzisiaj Tobie służyć, jak mam za Tobą iść. Naucz mnie, Jezu, wpatrywać się w rzeczy niewidzialne dla oczu, tak jak to robił patron dnia dzisiejszego. Moi drodzy, no właśnie, czego my możemy się nauczyć od świętego Szczepana? Pierwsza taka podstawowa rzecz to jest to, że święty Szczepan widzi rzeczy, o których święty Paweł napisze potem, że mamy wpatrywać się w nie, dlatego że jest taka możliwość, byśmy mogli je widzieć, choć są to rzeczy niewidoczne dla oczu. Wpatrujcie się w to, co niewidoczne dla oczu. Oczywiście echo słów świętego Pawła jest w kilku miejscach bardzo ważne, znaczące, z tego powodu, że święty Paweł także w liście do Koryntian mówi o rzeczywistości duchowej, którą mamy widzieć, aby pomagać innym zobaczyć Jezusa. Bo przecież On chce, aby wszyscy mówili w językach, a jeszcze bardziej chce, aby wszyscy prorokowali. A prorokować to nic innego wobec jednego zrozumienia tego fragmentu, jak odkrywać to, co Bóg robi w tym momencie, co pokazuje, w co nas wprowadza. Święty Paweł <clears throat> nie pozostawia złudzeń, kiedy mówi, że chciałbym, abyście wszyscy prorokowali, że to jest dar, którego on bardzo pragnie dla Kościoła. A tutaj widzimy Szczepana, który rzeczywiście tym darem posługuje, ponieważ oni go zaczęli kamienować, skazali go właściwie na śmierć. W momencie, kiedy ten święty powiedział o widzeniu rzeczy, których inni nie widzą. Nie mogli znieść tego, co święty Szczepan im pokazuje, widząc te rzeczywistości duchowe. I tego nie możemy absolutnie gdzieś pomijać w naszej duchowości. Oczywiście, z czym my mamy problem? Powiedzmy sobie wprost. My mamy problem z tym, że po edykcie mediolańskim w IV wieku, po 313 roku, kiedy chrześcijaństwo stało się religią wolną, czyli skończyły się te prześladowania, a nawet prestiżową sprawą było być chrześcijaninem, no to efekt był taki, że zmniejszyła się, czy jakby zmalała jakość tego chrześcijaństwa. To znaczy, nie wszyscy wiedzieli tak do końca, nie, może jeszcze lepiej trzeba by powiedzieć, nie wszyscy byli tak dobrze przygotowani jak we wcześniejszych wiekach, kiedy decydując się na tę drogę, wiedzieli, co może ich spotkać, wiedzieli, z czym to się je, tak powiedzmy sobie wprost. I co widzimy? Widzimy też osłabienie, ogromne osłabienie tego życia charyzmatycznego w Kościele w tamtym czasie. No bo kiedy chrześcijanie, pierwsi chrześcijanie głosili Słowo Boże w tych pierwszych wiekach, charyzmaty to była codzienność, która pomagała tym, którzy jeszcze Jezusa nie znali, uwierzyć. I to było coś normalnego, że te charyzmaty były w porządku codziennym, że one funkcjonowały, dlatego że one potwierdzały naukę. Zresztą w Ewangelii nie da się oddzielić słowa głoszonego od znaków i cudów. Te dwie rzeczywistości po prostu występują jako rzeczywistości bardzo istotne. I Szczepan jest przykładem tego po prostu. Ale to jest dla nas przypomnienie, żeby tego nie zaniedbywać i żeby widzieć tę rzeczywistość, do której jesteśmy powołani, przy jednoczesnym zobaczeniu w pierwszych wiekach już, do kogo on kieruje swoje modlitwy. Czasem różni <laughs> ludzie przychodzą i mówią, no, do kogo się modlisz? Szczególnie z najróżniejszych grup, sekt, którzy kwestionują bóstwo Jezusa Chrystusa, podważając, że do Jezusa to właściwie modlić się nie wolno, czy nie trzeba. Jezus wielokrotnie w czasie swojej ziemskiej działalności mówi, kto mnie widzi, widzi Ojca, kto mnie oddaje cześć, oddaje cześć Ojcu, kto mnie uczci, tego uczci Ojciec. No, są jednoznaczne deklaracje, które pozwalają nam zobaczyć, kim jest Jezus w tym kluczu uniżenia samego siebie. Nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi. Ogołocił samego siebie, stawszy się w tym, co zewnętrzne, podobny do nas. I potem, słuchajcie, no, Szczepan rzeczywiście to praktykuje. Mamy bardzo piękną modlitwę, której wiele razy używaliśmy w tym czasie Adwentu, który minął. Przyjdź, Panie Jezu, w Apokalipsie. To jest modlitwa świętego Jana Apostoła. Zwracanie się do Mistrza i Pana jako tego, który dokładnie jest pośrednikiem, jest jedynym pośrednikiem, jak mówi nam Słowo Boże. I to, co jest ciekawe, to Szczepan, ucząc nas tej modlitwy, oddaje życie, widząc Jezusa, przebaczając swoim oprawcom. Jest to bardzo podobny obraz do tego, który Jezus odsłania przed nami, kiedy powierza swoje życie w ręce Ojca. Z tym, że Szczepan robi to analogicznie, ale właśnie powierzając swoje życie w ręce Jezusa. Ojcze, w ręce moje powierzam ducha mojego. I Szczepan, Jezu, przyjmij ducha mojego. Czy w różnych tłumaczeniach, w różny sposób, ale wprost kieruje do Pana Jezusa tę swoją modlitwę. Panie Jezu, ileż w tym dla nas podpowiedzi. A ile razy my się modlimy w imię Jezusa? W imię Jezusa niech ta choroba odchodzi. W imię Jezusa chcę, Panie, Ojcze, Boże, kroczyć drogami sprawiedliwości. W imię Jezusa. Jeszcze nie prosiliście w to imię, mówi Jezus. Proście, a będzie wam dane. Proście Ojca w imię moje. No dobrze, ale ktoś powie, ale czy to się tak musiało tak zakończyć? Już pomijam kwestie dotyczące tego, że to drugi dzień świąt, a my patrzymy na umierającego Szczepana. Moi drodzy, Jezus w kilku miejscach mówi, jeżeli mnie prześladowali, was będą prześladować. Jeżeli z żywym drzewem robią to, to cóż dopiero uczynią z suchym. W Ewangelii Świętego Jana, bodaj w 15 rozdziale, 25 wersecie, mówi Jezus, że prześladowali mnie bez powodu, nienawidzili mnie wręcz bez powodu. Pokazuje ten argument jako w ogóle znak przynależności do Niego i nie możemy się temu dziwić. Z czego to wynika? No wiemy doskonale, że wszyscy zgrzeszyli, pozbawieni są chwały Bożej, mówi apostoł w liście do Rzymian w 3 rozdziale, 23 wersecie i potem w 6 rozdziale podobnie to zestawia. Wszyscy zgrzeszyli, a pozbawieni są chwały Bożej, a dostępują usprawiedliwienia darmo mocą krwi Jego, mocą Jego zasługi, mocą Jego drogocennej śmierci. Oczywiście nie wchodzimy tutaj w kwestie dotyczące życia Maryi, dlatego że jeżeli ona jest kecharitomene, to jest zupełnie inna konferencja niż ten moment, w którym my teraz jesteśmy w czasie naszych rozważań.
Więc źródło wszelkiego zła, jak pokazuje nam apostoł, ono tkwi w jakimś konkretnym miejscu. W Księdze Mądrości przeczytamy, że śmierć weszła na świat przez zawiść diabła. I znowu w czasie świąt my w różnych miejscach, gdzie głosiliśmy Słowo Boże, no mówiliśmy o tym, czy Bóg nie mógł zrobić inaczej. Oczywiście, że mógł, ale Bóg wybiera tę drogę w swojej odwiecznej mądrości. To jest ważne dla nas, dlatego że wybierając tę drogę, On pokazuje tym samym, że wybrał drogę najlepszą. Więc jeżeli jest to droga przez wolność nawet, która doprowadza niejednokrotnie do odrzucenia samego Boga, to jest to droga najlepsza, jaką wybrał Bóg. Nie zdeterminował nas odbieraniem nam wolnej woli w kluczu tego, że uczyni nas niewolnikami i nie będziemy mieli możliwości odrzucenia Go. Nie, On mówi, no to leży w naszej decyzji, to leży w zasięgu naszej woli, żeby zobaczyć, jak bardzo nas kocha. Mnie to osobiście niesamowicie przekonuje. Tak kochać, żeby położyć życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. I dzisiaj mamy drugi dzień naszych rekolekcji bożonarodzeniowych, tak jak żeśmy sobie je nazwali. W Anglii jest po 4:00 rano, w Polsce już jest godzina później. Rozważamy te prawdy w kluczu Bożego Narodzenia, w kluczu przyjścia Jezusa na świat, żeby przede wszystkim odkrywać tę miłość, żeby tę miłość sobie odnawiać. I wiecie, ja co jakiś czas wracam do takiej sytuacji, która miała miejsce w Nowej Soli, kiedy prowadziliśmy ewangelizację. Świętej pamięci ksiądz Artur Gutnarski mówił wtedy kazanie, myśmy byli jako ewangelizatorzy i na jednej z mszy świętych podczas ewangelizacji poprosił, żeby wstali wszyscy, którzy uznają siebie za grzeszników. Ja byłem przekonany, że właściwie teraz wszyscy wstaną i wszyscy po prostu powiedzą: tak, jestem grzesznikiem. Bóg umarł za mnie w Jezusie Chrystusie, przywrócił mnie do życia, odkrywam tę swoją grzeszność w kroczeniu za Nim. I jakiż to był dla mnie szok, kiedy w całym kościele tylko kilka osób wstało, a resztę patrzyło, nawet niektórzy patrzyli z pogardą na tych, którzy wstali.
I pamiętam, że wtedy Artur wyszedł z tego obrazu, żeby pokazać, jak bardzo my się oddzielamy od tego, co jest prawdą naszej wiary. Jesteśmy grzesznikami, nawet kiedy odchodzimy od sakramentu pokuty i pojednania. Myślę tutaj o nas, katolikach. Zostajemy grzesznikami, zostajemy tymi, którzy są naznaczeni grzechem pierworodnym, nieumiejętnością patrzenia tak, jak Bóg chciałby, abyśmy patrzyli na drugiego człowieka. Jesteśmy naznaczeni najróżniejszymi koncepcjami, projekcjami, oskarżeniami, no wszystkim właściwie, co w związku z tym grzechem pierworodnym jest obecne w naszym życiu. I to oczywiście to nie chodzi o zwalenie winy na grzech pierworodny za zło, za które my odpowiadamy, ale musimy pamiętać, że nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie grzech pierwszych rodziców. W tym kluczu patrzymy na nową Ewę, jaką jest Maryja. To, co Ewa straciła przez niewierność, Maryja zyskała przez wierność. Nowy Adam, o którym mówi święty Paweł, to jest przecież Jezus. To jest ten, który do końca był posłuszny. Co z tego dla nas wynika? Żeby nie przedłużać jakoś szczególnie mocno tego rozważania. Moi drodzy, pamiętajmy o tym, że wszelkie nasze rozeznawanie jest zawsze, czy może być zawsze naznaczone błędem. Pamiętajmy jednocześnie, kim jesteśmy. Cóż masz, czego byś nie otrzymała, a jeśli otrzymałeś, to czemu się pysznisz, jakbyś nie otrzymał? Pamiętajmy o tym, że no właśnie ten grzech bardzo często zaciemnia nam obraz Boga, który kocha, który przychodzi, który się pochyla, który jest miłością. Wiele razy, kiedy rozmawiałem na różnych ewangelizacjach, pokazując Boga pełnego miłości, to słyszałem za chwilę ten drugi punkt kerygmatu, to znaczy, dlaczego ja tego nie doświadczam? No bo jesteś grzesznikiem. Ja jestem grzesznikiem, <laughs> ty jesteś grzesznikiem. Dlaczego te wszystkie sytuacje w naszym życiu? No to jest konsekwencja, daleka konsekwencja grzechu pierworodnego. I może dzisiaj warto powiedzieć, Panie, do grzesznika jesteś zaproszony pod mój dach. Jesteś zaproszony wobec mojej słabości, wobec mojej niemocy, wobec tego, co jest we mnie słabe. Jesteś zaproszony do tego wszystkiego, co mnie przerasta. Jesteś zaproszony, Jezu. Uznaję przed Tobą mój grzech. Potrzebuję Ciebie, Jezu. Zapraszam, byśmy taki akt Właśnie przed samym Bogiem uczynili: Panie, uznaję siebie jako grzesznika wobec Twojej miłości, wobec tego, że tej miłości tak naprawdę potrzebuję. Chcę w tę miłość wchodzić, a ten grzech wielokrotnie mi nie pozwala widzieć Boga, który kocha, Boga, który jest dobry, Boga, który szuka człowieka. No dobra, to chyba tyle dzisiaj, co chciałbym wam powiedzieć tak w drugi dzień wobec Szczepana, który umiera przez złe rozeznanie. I to jeszcze na dodatek w bardzo podobnych okolicznościach jak Jezus. Ludzie pobożni, właściwie najbardziej pobożni, zabijają Szczepana, bo wierzą, że czynią dobro. To powinno nam bardzo dużo pokazać, abyśmy tego błędu nigdy nie popełnili. Pobożność wcale nie sprawia, że w tym, na co patrzymy, nie możemy popełnić błędów. Nie może tylko jedna sytuacja. Można być na adoracji Najświętszego Sakramentu i na tej adoracji Najświętszego Sakramentu zamiast wsłuchiwać się w Boży głos, wsłuchiwać się w głos, który pochodzi od jego przeciwnika. Bycie przed Jezusem wcale nie sprawia, że jesteśmy wolni od... <coughs> Przepraszam, <laughs> jeśli kogoś obudziłem. Niestety to jest wynik trochę posługi w kościołach. Czasami nie jest za ciepło tutaj. Nie jesteśmy wolni od błędów. Nie jesteśmy wolni od tego, żeby właściwie rozeznawać, żeby wszystko było tak klarowne, jakbyśmy chcieli. To niech sprawia, że będziemy czujni, po prostu, że będziemy czujni, bo tak jak my często idziemy na naszą pustynię przed Jezusa, by posłuchać samego Boga, tak Jezus, kiedy szedł na pustynię, by modlić się, wcale nie jesteśmy wolni, podobnie jak nasz mistrz, od tego, że nieprzyjaciel przychodzi i podsuwa. Jeśli jesteś Bogiem, to przemień ten kamień w chleb, to wyjdź, skocz z tej świątyni, przecież aniołowie będą cię nosić. Te dwie wymienione pokusy, czy ta kolejna, trzecia, one wszystkie mieszczą się w jednym. Nasz nieprzyjaciel bardzo chce, bardzo chce, abyśmy pobłądzili i abyśmy z tego kursu, jakim jest kurs na niebo, gdzieś choć trochę odpłynęli na bok, bo płynąc dalej, choć trochę odpływając od głównego celu, wiemy, jak może się to tragicznie skończyć. Panie Jezu, proszę Cię za nas. Uznajemy przed Tobą naszą grzeszność i chcemy, jak patron dnia dzisiejszego, widzieć w praktyce to, o co prosi święty Paweł, rzeczy niewidoczne dla oczu. Chcemy wpatrywać się w Ciebie, chcemy do Ciebie się zwracać, tak jak tylu świętych błogosławionych przed nami, tak jak ojciec Dolindo, który wołał także przecież do Ciebie: Jezu, Ty się tym zajmij. Tak jak ojciec Pio, który się do Ciebie zwracał, tak jak siostra Faustyna, która mówiła, że całą swoją ufność położyła w Tobie, ucząc nas tego, byśmy wołali: Jezu, ufam Tobie. Kochani, mam świadomość tego, że po 4 rano to jeszcze nie jest tak super, nie jestem tak super żywy jak w ciągu dnia, kiedy jest tych kazań sporo, ale wierzę, że pomimo tego, że jest to jakiś czas po przebudzeniu, po mojej osobistej modlitwie, to i tak, że Duch Święty posługuje się tym naszym rozważaniem codziennie i będzie się posługiwał, żeby dotykać, przekonywać. Więc serca Was błogosławię na cały dzień dzisiejszy. A chciałbym Was dzisiaj poprosić, abyśmy w komentarze wpisali imiona świętych błogosławionych, tych, którzy pomagają nam na drodze naszego życia, wobec naszych słabości. Tych, którzy stają się naszymi przewodnikami na drogach wiary, tych, do których często się zwracamy, żebyśmy podziękowali za nich Bogu, że oni przed nami szli tą drogą. Niech to będzie ten znak też naszej wspólnoty, którą tworzymy, dziękując za konkretnych świętych i błogosławionych wobec rozpoznawania ich drogi kroczenia za Jezusem, a jednocześnie ich słabości, które wcale nie przeszkodziły w tym, że zostali świętymi. No dobra.
Nie mogę za bardzo czytać tego, bo nie widzę, powiem wam szczerze, nie widzę waszych pytań, więc wybaczcie mi, że teraz przesunąłem. Można się na koniec pozdrowić wzajemnie, <laughs> z jakich miejsc jesteśmy. Nie mam tutaj sztabu ludzi, który obsługuje tę transmisję, więc to jest tak bardzo po domowemu, że jest kamerka i no właśnie to się dzieje w takich domowych warunkach. Ale myślę, że to też nie musi przeszkadzać w tym, żebyśmy w tych słowach spotkali Jezusa. Więc ja was pozdrawiam. Wyświetlił się Piotr Trojanek. Spisze z Sulejówka, z Wrocławia. Ja was pozdrawiam z Mansfield. Trochę zawaliło mi, jak widzicie, górne drogi oddechowe. To kichnięcie to też przecież był to Biała Podlaska, Warszawa, Maria, Anna z Białej Podlaskiej. No jest nas tutaj kilkadziesiąt osób na żywo po tej porannej porze. Sobota koło Łowicza. Bardzo się cieszę, że jesteśmy. Bardzo się cieszę, że trwamy na modlitwie, bo przecież ta modlitwa, rozważanie Słowa Bożego to nic innego jak stawanie w obecności Bożej. Cieszę się też, Iryna napisała, że to jest rozważanie słowo strzał w dziesiątkę. Daj Boże, żeby jak najbardziej nas poprowadziło to rozważanie do Bożych tajemnic, do Bożych spraw, do odkrywania tej miłości, która jest tak wielka. Dziękuję Wam za dzisiaj. No i jak Bóg pozwoli, jeszcze Kraków z nami, Agata, pewnie jeszcze wiele miejscowości, które tutaj nie zostały wpisane. Jak Bóg pozwoli, to do jutra, także w Polsce do 5:30, w Anglii do 4:30. Myślę, że się spotkamy w kolejnym dniu naszych rekolekcji bożonarodzeniowych, bo to już druga seria tychże rekolekcji. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Wrocław Emanuel, Łuków pozdrawia, Święty Antoni. Proszę bardzo. Bóg zapłać. Trzymajcie się.